Dzisiaj opowiem Ci o tym, dlaczego pierwsze dziesięć tysięcy złotych, które oszczędzisz w swoim życiu, jest absolutnie kluczowe do tego, żeby osiągać kolejne cele. Na samym początku przygody z oszczędzaniem czy inwestowaniem najważniejszym finansowym kamieniem milowym dla przeciętnej osoby nie jest milion złotych, nie jest nawet sto tysięcy złotych. Najbardziej znaczącym celem finansowym jest zaoszczędzenie pierwszych dziesięciu tysięcy, ponieważ to wtedy wszystko się zmienia. Osiągnięcie tej kwoty to przełomowy moment, w którym zaczynają pojawiać się pierwsze nowe możliwości, a ty zyskujesz większą niezależność finansową. Ta kwota na pewno nie zmieni twojego życia, ale to punkt zwrotny, który przestawi pewne mechanizmy i myślenie w twoim codziennym życiu. A oto pięć rzeczy, które zmienią się w twoim życiu po osiągnięciu dziesięciu tysięcy złotych. Po pierwsze, osiągnięcie dziesięciu tysięcy złotych pozwala pokonać pierwszą mentalną barierę. Wtedy też myśl o oszczędzaniu piętnastu, dwudziestu czy trzydziestu tysięcy nie wydaje się już taka trudna. Albert Bandura z Uniwersytetu Stanforda w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wykazał, że przełamywanie barier mentalnych jest kluczowym elementem finansów osobistych. Bez zwinnego poruszania się po nich nie zaczniesz inwestować, bo do tego potrzebny jest kapitał, a jak się okazuje, do zarabiania czy oszczędzania pieniędzy jest potrzebne przełamywanie barier mentalnych właśnie. Wystarczy spojrzeć na sytuację z rynku mieszkaniowego w Polsce. W tym momencie, kiedy widzimy średnią cenę za metr kwadratowy i policzymy, że potrzebujemy na przykład pięciuset tysięcy złotych, to automatycznie wyobrażamy sobie, jak nieosiągalne są takie kwoty. Zaczynamy myśleć o kredycie i pojawia się kolejne duże wyzwanie, a więc dwadzieścia procent wkładu własnego, czyli sto tysięcy złotych w naszym przykładzie. Jeśli nie masz nic, to prawdopodobnie szybko pójdziesz do lodówki po zimne piwo i odłożysz temat na półkę. Ale jeśli masz już część tej kwoty, zdecydowanie łatwiejszym będzie dla ciebie wyobrażenie sobie tej całej kwoty. I to w zasadzie wykazał wspomniany Albert Bandura. Ludzie z mniejszymi konkretnymi celami osiągają większe sukcesy niż ci z dużymi ogólnymi. Na swoim przykładzie mogę to potwierdzić, bo w momencie, kiedy na swoim koncie zobaczyłem pierwsze większe pieniądze, moje myślenie na temat finansów bardzo mocno się zmieniło. Dodatkowo badanie z dwa tysiące dziesiątego roku wykazało, że cele wyrażone w okrągłych liczbach, na przykład dziesięć tysięcy, bardziej motywuje niż te w stylu dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Po drugie, Kiedyś nagrałem film o tym, jak istotne jest pierwsze sto tysięcy złotych. Jest na tyle istotne, że inwestując dziesięć tysięcy złotych na siedem procent w skali roku, nasza inwestycja urośnie do stu tysięcy złotych w niecałe osiem lat. Droga od stu tysięcy do miliona przy tym samym założeniu potrwa natomiast niecałe dwadzieścia trzy lata. Co jednak istotne, pierwsze sto tysięcy złotych zajmie nam dwadzieścia pięć procent czasu. Natomiast kolejne dziewięćset tysięcy, czyli dziewięć razy więcej, zajmie tylko siedemdziesiąt pięć procent czasu. A każdy kolejny krok, czyli dokładanie kolejnej setki, trwa znacznie krócej. Dokładnie ten sam mechanizm kuli śnieżnej działa w przypadku oszczędzania pierwszych dziesięciu tysięcy złotych, ale większe znaczenie ma tutaj aspekt psychologiczny. Jeśli nie słyszałeś o istocie pierwszych stu tysięcy złotych, to zachęcam do obejrzenia tego odcinka. Po trzecie, warto jest mieć więcej niż mniej i to chyba oczywiste, ale żeby to dobrze zrozumieć, większy kapitał pozwala na większe zyski, jakkolwiek to brzmi. Chodzi o to, że przy tym samym poziomie ryzyka większa kwota pozwala zarobić więcej i to chyba jasne. Jeśli kupisz jedną obligację skarbową za sto złotych, która wypracuje na przykład dziesięć procent, to nominalnie zarobisz dziesięć złotych brutto. Jeśli masz dziesięć tysięcy złotych, to takich obligacji można kupić sto, a więc przy tej samej stopie zwrotu zarobisz nominalnie aż sto razy więcej. Niby oczywiste, ale kluczem jest zrozumienie, że większe pieniądze dają większy zysk nominalny. A to po części łączy się z punktem drugim i toczenie swojej kuli śnieżnej, która zbiera coraz więcej i więcej, po prostu jest łatwiejsze. Wtrącę przy okazji, że partnerem tego odcinka jest X T B, w którym możesz założyć konto inwestycyjne i zacząć toczyć swoją kulę śnieżną. Do kwoty obrotu stu tysięcy euro miesięcznie nie zapłacisz ani grosza prowizji za swoje transakcje, a do tego możesz też uniknąć podatku Belki, czyli tego podatku, którego żaden inwestor nie lubi. Zakładając konto I K E, możesz właśnie uniknąć tego podatku. Ja sam korzystam z konta w X T B i regularnie prezentuję na kanale wszystkie ruchy w serii, gdzie inwestuję tysiąc złotych miesięcznie. Jeśli masz ochotę podejrzeć, jak mi idzie, to zachęcam również do obejrzenia tej playlisty. A my przejdźmy do punktu czwartego. Otóż posiadanie dziesięciu tysięcy złotych nie zmieni Twojego życia diametralnie. To dopiero początek drogi, ale daje solidny fundament pod to, żeby czuć się bardziej komfortowo w nieoczywistych sytuacjach. Jeśli znasz prawo Murphy'ego, prawdopodobnie znasz, to wiesz, że jeśli coś może pójść nie tak, to zapewne pójdzie.
Te nieoczywiste sytuacje to proza życia. Zepsuty samochód, cieknący kran, pęknięty ekran w Twoim telefonie i temu podobne sytuacje. Kwota dziesięć tysięcy złotych, jak mówiłem, nie zmieni diametralnie Twojego życia. Jest to kwota, która pokryje prawdopodobnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent nieoczekiwanych wydatków, które mogą pojawić się w Twoim życiu. I może wydaje się to śmieszne, że w ogóle mówię o tym w tym odcinku, ale spójrz. Według badań C B O S u, które są przeprowadzane co jakiś czas, ponad czterdzieści procent gospodarstw domowych w Polsce nie ma żadnych oszczędności. Od dwa tysiące siódmego roku tylko raz mniej niż czterdzieści procent wskazało, że nie posiada oszczędności. A ile Polacy ich mają? No, według badań na przykład Barometru Oszczędności dwa tysiące dwudziestego trzeciego kwotę oszczędności wynoszącą mniej niż dziesięć tysięcy wskazało trzydzieści siedem i pół procent badanych. Nie mamy żadnego badania, które wskazałoby rzeczywisty stan oszczędności Polaków, ale każde badanie, które pojawia się, nie napawa niestety optymizmem. Przy okazji, jeśli nie tylko nie masz oszczędności, a wręcz długi, to warto najpierw uporać się z nimi. To pozwoli uniknąć kredytowej pułapki, która będzie pchać cię w otchłań ciągle narastających odsetek. No i wreszcie punkt piąty, chyba najważniejszy punkt. Tutaj opowiem o dyscyplinie finansowej. Jeśli nie masz dzisiaj oszczędności lub masz ich bardzo mało, to prawdopodobnie brak tobie tej dyscypliny. Jeśli zrobisz cokolwiek w kierunku uporządkowania swojej sytuacji, to w pewnym momencie twoje nawyki finansowe zaczną przynosić wymierne korzyści. Przytoczę tutaj dwie książki w tej tematyce. Pierwsza to Atomowe nawyki Jamesa Cleara. Po samej okładce można zauważyć, że małe zmiany powodują niezwykłe efekty. Regularne odkładanie małych kwot w końcu przekuje się w większą kwotę, która na samym początku będzie dla ciebie nieosiągalna. Bieganie czy siłownia kilka razy w tygodniu na początku nie pozwoli tobie schudnąć, ale po roku czy dwóch zrobi z ciebie prawdziwego kota. I to mniej więcej można wyciągnąć z tego tytułu. Druga książka to Siła nawyku. Pozwólcie, że nie będę tutaj wymawiał nazwiska autora, pana Charlesa, ale w tej książce nawyk jest ukazany jako coś, co jest naturą człowieka. Nałogowe palenie, scrollowanie social mediów i temu podobne czynności to zwykłe nawyki, a ich zmiana pozwala mniej lub bardziej zmienić życie i realnie na nie oddziaływać. Przełóżmy to na nasz dzisiejszy temat. Skoro masz już dziesięć tysięcy złotych, To istnieje duże prawdopodobieństwo, że Twoje nawyki finansowe są już zdrowe. W wielu przypadkach zgromadzenie takiej kwoty wymaga planowania, wymaga systematyczności. To przyda Ci się w dalszej drodze do budowania swojej niezależności finansowej. A wyobraź sobie, że takie pieniądze dają do tego większą pewność siebie. Pieniądze od zawsze dają możliwość wyboru, a dodatkowo możesz sobie pozwolić na więcej. Zaplecze finansowe, szczególnie w młodym wieku, pozwala też na podejmowanie bardziej ryzykownych decyzji, ale chroni też na przykład przed wycofaniem się z rynku w najbardziej niechcianym momencie, kiedy na przykład giełda krwawi i jest czas na bardziej zakupy niż czas na sprzedawanie swoich akcji czy E T F-ów. Pierwszy kamień milowy w postaci dziesięciu tysięcy złotych nie jest mocno istotny w kontekście finansowym. Te pieniądze nie odmienią całego Twojego życia i go nie ustawią na resztę. Natomiast pozwalają ułożyć sobie głowę w taki sposób, by zbudować znacznie łatwiejszą przyszłość dla siebie i rodziny. Jeśli jeszcze nie wiesz, jak szybko zdobyć te dziesięć tysięcy złotych, to w tym odcinku tłumaczę, jak zrobić to w kilku krokach.